Dzień dobry Państwu. W tym poradniku pokażę Państwu, w jaki sposób do swojej strony internetowej zamontować galerię sigplus. Galeria sigplus ma bardzo dużo możliwości, trzeba tylko wiedzieć, jak ją skonfigurować i ten poradnik ma właśnie to na celu. Poradnik jest darmowy, można go sobie pobrać w całości z mojej strony lub też obejrzeć na YouTube. Cały kurs będzie przeprowadzony na mojej stronie, która zawiera, jest częścią składową innego poradnika związanego z umiejętnością budowy sklepu na Joomla i Joom Shopping, dosyć popularne. W kursie pokazuję, jak sklep skonfigurować, do czego służą pewne opcje, czyli doprowadzamy go do momentu, kiedy jest sprzedawany. Efekt tego kursu można będzie właśnie zobaczyć na tej stronie i uwaga, tą stronę spakowano całą Joomla, Joom Shopping i właśnie galerię sigplus można pobrać jako bonus do tego kursu związanego z budową sklepu na Joom Shopping. No to zaczynamy. Aby zamontować galerię sigplus, musimy ją pobrać. Najlepiej to zrobić z centralnej składnicy rozszerzeń. Przechodzimy sobie gdzieś w takie miejsce jak Photos and Images i szukamy galerii. Mamy tutaj właśnie galerię zdjęć i sigplus najczęściej jest dosyć wysoko. Jest to dosyć wysoko i bardzo dobrze oceniana galeria. O, klikamy na nią. I tu mamy krótki jej opis. Proszę zwrócić uwagę na ranking 4,86. Bardzo dużo userów oceniło tą galerię bardzo dobrze, więc możemy być pewni, że ta ocena nie jest oceną 5 czy 6 osób. Przejdźmy do sekcji Download. Przekierowani jesteśmy na stronę, gdzie możemy pobrać plik. Uwaga, klikamy link w kolumnie Files. Robimy to oczywiście dla Joomla 1.7. Dobrze. I plik zapisujemy.
Zapisuję go sobie w wcześniej przygotowanym folderze. Zapisz. O, już jest, dobrze, jest już zapisany. Musimy się teraz zalogować do naszej strony. Przypominam, że ktoś, kto zakupi mój poradnik związany z budową sklepu, dostanie tą galerię już zainstalowaną. I logujemy się do zaplecza. No i trzeba zainstalować nasz dodatek. Przypominam, że jest to galeria, która wyświetla zdjęcia w artykule lub też w pozycji modułu. Nie jest to galeria typu komponent, więc zarządzanie zdjęciami i uploadem jest troszeczkę trudniejsze. Klikamy instalację i przeszukujemy w naszym folderze naszą galerię. Jest tutaj. Klikamy otwórz i wczytaj pliki, zainstaluj. Galeria jest w tej chwili zainstalowana, jest w naszym systemie, ale nie działa. Musimy ją włączyć. W tym celu przechodzimy do rozszerzenia, dodatki i tutaj szukamy naszej galerii. Najlepiej przesortujmy to sobie w pierwszym momencie na wyłączone. Ona jest w tej chwili wyłączona i już ją mamy. Możemy ją włączyć tutaj, klikając właśnie czerwone kółeczko, lub też przejść klikając na tytuł. Przejdźmy może i teraz tak. Włączmy ją sobie od razu. I po prawej stronie mamy podstawowe elementy konfiguracji tejże galerii. Jak widać, jest ona tłumaczona na język polski. Po najechaniu na dane pole, opis danego pola pojawia nam się w postaci pop-upu. Tutaj możemy ustawić folder startowy, czyli wszystkie Pliki zamieszczone w tym folderze będą nam się dosyć prosto otwierały. Do tego zaraz dojdziemy. Tutaj mamy wygląd galerii i takich kilka innych elementów, które możemy sobie opisać czy zmienić. Oczywiście podczas pokazu będę pokazywał, jak to zmienić tutaj oraz jak zmienić to za pomocą linii komend. Ponieważ każda galeria Sigplusa może być inna. Ja galerię sigplus zastosowałem na takiej stronie ADP Clinic i proszę zwrócić uwagę, jak to wygląda. To jest właśnie galeria sigplus. W ten sposób obsługuję pokaz certyfikatów. O, certyfikatu do jakiejś małej dziewczynki. Dobrze. Tutaj mamy możliwość zobaczenia prac jednego ze specjalistów. Proszę zwrócić uwagę, że tu jest kilka galerii. Też pokażę Państwu, w jaki sposób to zrobić. Dobrze. I żeby nie przedłużać, to jest koniec części pierwszej. W części drugiej pokażę, jak załadować i wyświetlić podstawowe zdjęcia. Dziękuję.